Tak, kochani, witam bardzo serdecznie. osiem palet, osiem palet, palet. Yy, kochani, tutaj ciekawostka, muszę pokonać wjazd na jeden z obiektów, ale na przeszkodzie stoi tak zwany downhill, czyli zjazd yy, no, rowerów takich wyczynowych, no powiedziałbym nie górskich, ale bardziej wyczynowych, coś ala między górskim a B M X-em. Chłopaki zjeżdżają na rampach, zaraz zobaczycie, a ja muszę tutaj czmyknąć szybko. I teraz zobaczcie, jakie tłumy, a ja tutaj muszę, wszyscy skupieni, wiecie, na, na wyścigu, a ja się tu muszę wtrambolić. Niestety, popsuć trochę zabawę. Aż mi głupio, tyle ludzi, wiecie. No. O, teraz będzie fajnie to widać, jak skaczą. Ludzie teraz, wiecie, zaglądają. Ząg. Co ten koleś tu próbuje zrobić? Przecież tutaj jest skocznia. Ech, no myślę, że ciekawa sprawa. Mi się na szczęście nie spieszy w tej chwili. O, zobaczcie, jak pomyka gostek. Zobaczcie. O. Pyk, pięknie. Ciekawy sport, powiem wam. Zjazd z takiej góry. To tutaj w Ustroniu e, odbywa się co roku. Jest to impreza międzynarodowa. Także są uczestnicy, no nie wiem czy z całego świata, ale na pewno z całej Europy. Pyk. A tutaj słuchajcie, P S T pomyka, pomyka sobie busikiem. I co teraz, prawda? Trzeba ich trochę postraszyć, że tu wjeżdżam. O, już idzie jakiś koleś.
Już tam zgłosiłem. Może pan chwilkę poczekać?
Spoko, ja mam czas, nie, nie ma problemu.
Dobra.
Wyłączymy silnik. O, o, zobaczcie, kolejny nadjeżdża. Kolejny nadjeżdża. O, i temu coś chyba nie wyszło.
Jedziemy, kochani. I przejechaliśmy przez tor, słuchajcie, rowerowy w górach. Tak ogólnie witam Was, kochani, bardzo serdecznie. osiem palet. Dzisiaj króciutko. Ja może jeszcze później dokręcę. Także to jeszcze nie końcówka. Czekajcie chwilkę. Tak. Wyjeżdżamy i znowu powiem Wam siara. Wszyscy na mnie oczywiście. Chłopakom imprezę psuje kierowca. Muszą zatrzymać zjazd. Trudno. A wezmę tą karteczkę stąd, żeby było lepiej widać. O, jeszcze się coś posypało. Ostrość mamy, jedziemy. osiem palet, kochani. Czasami filmy tu będą, jak będę w podróży innym samochodem. Bo za niedługo też na C coś będę szukać, to filmy będą oczywiście każdego dnia po dwudziestej, tak jak jest założone na kanale, tak będzie. Zobaczcie, jak popylają. To jest dosyć niebezpieczny manewr, ponieważ jeśli tam by nie dali znać, no to gość wskoczyłby mi po prostu na pakę. Ten się chyba wywrócił, o cholera. Brawo. Ja mam czas, mi to wiecie. Uuu. Wiecie, ja tu teraz muszę szybko czmyknąć. Spoko, ja mam czas.
Udało się wyjechać. Zobaczcie, jakie dromy tu latają. Nie, nie byle jakie, kurczę. Może P S T będzie w telewizji, jak tu przejeżdżał. Pogoda dzisiaj nie dopisuje. Uchwytu nie zabrałem ze sobą, ale myślę, że coś tam zobaczycie. Dziękuję wszystkim, że no, jesteście na tym kanale i obiecuję wam, zobaczycie za jakiś czas, nie wiem kiedy, ale nie będzie to dłuższy czas, nie będzie to dłuższy czas. Będzie naprawdę dużo przygody na kanale. Nie tutaj, gdzie jeżdżę w tej chwili oczywiście, bo tutaj nie mogę kręcić, to jest taki wyjątek, po raz drugi. Ale w drugiej pracy, na wywrotce, będziemy... Yy, tutaj oczywiście zjeżdżamy na biegu, jesteśmy w górach, zobaczcie jakie górki. Retarder by się tutaj przydał, oczywiście w busach nie ma tego. Dziękuję wszystkim, że jesteście na tym kanale. Zapamiętajcie, chciałem powiedzieć, pamiętajcie o łapce w górę, wtedy filmy mają większy zasięg. No i cóż, kochani, na dzisiaj koniec. Chciałem wam pokazać przejazd przez yy, tor wyścigowy. Widzieliście całą akcję. Dziękuję wam za oglądanie. Piszcie komentarze na dole. Może macie jakieś pomysły. Może chcecie porady kierowcy zawodowego już w tej chwili od ponad roku. A w zawodzie pracuję już siódmy, ósmy rok czy dziewiąty teraz w tej chwili. Także troszkę doświadczenia mam. Jeśli chcecie jakiś poradnik, z chęcią, z miłą chęcią wam pomogę, jeśli macie pytania. Tymczasem trzymajcie się zdrowo, bo zdrowie najważniejsze, pamiętajcie.
To chyba tyle. Hej, cześć. Pozdrawiam.